Przewożą mnie do pałacu, pytają, czy znam ten budynek, czy kiedykolwiek widziałem człowieka ze zdjęcia, szukają doktora, wszystkiemu zaprzeczam. Wyczuwam, jak ktoś próbuje wpłynąć na moje myśli. Za parawanem jest jakaś istota, która coraz bardziej wpływa na mój umysł. W tym momencie wchodzi do pokoju jakiś mężczyzna, na mój widok wpada w panikę. Po chwili leży zemdlony na ziemi, powstaje małe zamieszanie. To wystarczyło, abym zabił wartownika i wydostał się na zewnątrz. Nikt mnie nie gonił, ani nie zatrzymywał. Błyskawicznie przedostałem się do studni u podnóża zamku w ogrodzie. Byłem bezpieczny. Przejście do studni nie było zawalone. Gdy znalazłem się w chodniku, natychmiast odszukałem ładunek wybuchowy mający za zadanie zawalić chodnik. Jednak nikt nie wykonał tego rozkazu. Czas rozliczeń nadejdzie. Uruchomiłem detonator. Po kilku minutach parkiem targnęła potężna eksplozja. Po studni pozostał tylko głęboki lej. Obserwowałem panikę, jaka wybuchła w pałacu. Chodnik kończył się przy leśniczówce. Czekał przy nim jeden z moich SS-manów. W leśniczówce panował totalny chaos, robota szabrowników. Jednak te prymitywy nie były w stanie odnaleźć przejścia do podziemi Wichtesgesdorf. Chodnikiem przedostaliśmy się do zakładu. W potężnym podziemnym magazynie czekali pozostali moi SS-mani oraz jedna z moich Żydówek. Raportowała mi o dziwnych ruskich żołnierzach, których wszyscy się bali. Tylko oni penetrowali odnalezione sztolnie i chodniki. Wyłapywali wszystkich odmieńców. Miejscowi uparcie twierdzą, iż to była senna mała mieścina, w której nic się podczas wojny nie działo. Powieszono komendanta KL Minterę. Ruscy wykonali rozkaz niejakiego Dalmusa. Jednak na coś się przydał. Mintera chciał wskazać kopalnię i poinformował ruskich o mojej osobie. To dlatego przywieźli mnie do pałacu, a to ta postać za parawanem. To na pewno był karzeł. Opowiadała także o dziwnych istotach, które atakują ludzi w lasach oraz o watachach wilków. To akurat dobrze, to moi SS-mani spełniają swoją rolę. Miejscowi Żydzi boją się napływowych osadników, posądzeni są o kolaborację. Tym zajmę się osobiście. Niepokoją mnie pozostawione wagony na stacji kolejowej. To właśnie w nich przywożono pojemniki i skrzynie. Odprawiam Żydówkę. W pierwszej kolejności musimy pozbyć się wagonów. Użyjemy do tego celu min fosforowych. Dotarcie do stacji kolejowej nie przysporzyło nam żadnych kłopotów. Dla przykładu jeden z moich SS-manów wyglądających jak małpa poszarpał i zgwałcił jedną z osadniczek. Efekt był piorunujący. Następnego dnia wieś się wyludniła. Na stacji było tylko trzech wartowników. Cała akcja trwała niespełna 7 minut. Stojąc u podnóża góry obserwowaliśmy jasny błysk fosforu dokonującego dzieła zniszczenia. Teraz będziemy działać w tym rejonie. Na razie muszę uważać, aby nie wpaść w ręce karłów. Kolejne spotkanie z ruskim oficerem. Ostrzega mnie. Karły mają jakiegoś stwora, który oprowadza ich po górach. Wyraźnie czegoś szukają. Na Soboniu faktycznie są zbyt blisko. Muszę się tym zająć. Moi SS-mani cały czas są aktywni. Powiesili na wiadukcie kolejowym jednego z Ukraińców nękającego moich Żydów. Wskazali szabrowników kilka skrzynek ze złotem. Teraz chciwość robi swoje. Mordują się między sobą oraz osadników.
Kolejne istoty wyszły na powierzchnię. Pomocnik zawiódł. Ponieważ to tylko człowiek, muszę z tym zrobić porządek. Na szczycie Sobonia oddział Rosjan rozlokował się przy laboratorium. Wystawili szpice oraz wartowników. Mają radio. Dobrze zorganizowany oddział. Jest pogodna noc, jednak dla mnie to żaden problem. Panowie nauczyli mnie, jak sobie z tym poradzić. Temperatura spada i pojawia się gęsta mgła. Pierwszego rozszarpuję, nawet nie wydał tchnienia. Następny czeka z bronią gotową do strzału. Kończę ze skręconym karkiem. Jakie to wspaniałe uczucie mieć taką moc niszczenia. Kolejnych zabijam w podobny sposób. Dla zatarcia śladów oraz odwrócenia uwagi mam ze sobą jakiegoś przypadkowego osadnika. Wydaję mu polecenie otwarcia ognia z MG42. Rosjanie strzelają na ślepo we wszystkich kierunkach. Moja kukła odciąga ich uwagę oraz w dół zbocza daleko od laboratorium. Odszukuję wejście do gniazda, także nie jest zniszczone. Odpalam detonatory. Szereg podziemnych eksplozji wstrząsa okolicą. Spokojnie oddalam się ze wzgórza. Czuję moc groty, czuję obecność moich panów, jednak jest jeszcze ktoś. Widzę, jak stoi sparaliżowany strachem przy sztolni, jedno z wejść, jakie miał pozostawić. Szary wojskowy szynel, czapka z daszkiem naciśnięta na oczy i te dziwne buty. Trzyma w ręce deczkę oficerską. Pomocnik. Podchodzę do niego. Strach, tak to będzie twoje zadanie. Mów o tym, co widziałeś i co wiesz. Opowiadaj im wszystko. Mów całą prawdę. Idź i niech prawda będzie twoim przekleństwem. Pozostawiam cię, marny człowieku, nie wiem dlaczego naznaczony przez moich panów. Symbol, jaki masz na szyi, nie czyni cię jednym z nas. Przyglądam się, jak jego sylwetka rozmywa się w mroku. To jeden z pierwszych elementów układanki, jakiej nigdy nie uda się nikomu ułożyć. Obchodzę znany mi teren. Kilka wejść jest niechlujnie zamaskowanych. Odgłosy walki ucichły. Mgła opadła. Cisza zapanowała nad pobojowiskiem. Młody osadnik spełnił swoje zadanie. Leżał przeszyty serią z PM-u. Jego zakrwawione dłonie ściskały krucyfiks. Dumnie Rosjanie stali nad zwłokami. Opaska ze swastyką z głową wilka na środku mówiła wyraźnie: teraz tu rządzi Werwolf. Informacje o nocnej potyczce rozchodzą się lotem błyskawicy. Jeszcze szybciej słowo Werwolf. Niemiecka partyzantka, wojownicy, obrońcy tych ziem, do końca wierni Adolfowi Hitlerowi. Tego nam właśnie potrzeba. Już nikt nie mówi o wilkołakach. Tajemnica się rozwiązała. To nasi chłopcy w przebraniach atakują ruskich i Polaków. Tam żyją miejscowi Niemcy. Tym żyją miejscowi Niemcy. Strach pada na okolice. Moi SS-mani dzielnie teraz bronią biednych i uczciwych Niemców. Podpalają, gwałcą i mordują. Dzięki temu mogę swobodnie wysadzać kolejne sztolnie. W niektórych odnajduję ślady pomocnika. Nieudolnie próbuję odnaleźć wejście do gniazda. Spotykam kobietę, jeden z kopaczy. Nakazuję jej wskazać miejsce, w jaki sposób wydostała się z podziemi. Prowadzi mnie do studzienki odwadniającej. Tędy wyszła. Nie wie, jak przeszła przez wirującą ciemność, która świeciła na niebiesko. Cały czas myśli o dzieciach. Ucieka przed moimi pytaniami, jak się wydostała na powierzchnię. Dopiero gdy jej umysł znalazł się w całkowitym moim władaniu, okazało się, iż to stary Żyd ją zwerbował i nakazał wyjść na powierzchnię. Jednak stary żyje. Mało tego, jest tam jeszcze jakieś dziecko w szklanym hełmie na głowie.
To właśnie to dziecko wszystkim tam kieruje. Karły, karły. Odległy głos w mojej głowie szalał. Nagle nowe pomysły, a raczej rozkazy pojawiają się w mojej głowie. Nakazuję kobiecie ukryć się w studzience, a sam udaję się do sztolni u podnóża góry. Jakie wspaniałe uczucie, być znowuż w tym miejscu. Sztolnia, chodnik i ten przeklęty uskok. Źle połączony chodnik. To tu więźniowie podczas wnoszenia skrzyń jedną uszkodzili. Wysypał się wtedy największy skarb moich panów. Omal nie doszło do całkowitego uszkodzenia przejścia. Odnajduję mechanizm windy. Tunel zaczyna wirować. Wchodzę po drugiej stronie. Wychodzę po drugiej stronie. Wspomnienie. To tu panowie zostawili dla mnie potrzebne materiały oraz sprzęt, abym mógł przetrwać. Teraz właśnie potrzebuję pasa eksplodującego, tylko 100 razy potężniejszego niż te, które ja nosiłem. Czuję teraz obecność mojego pana, przekazuje mi dalsze instrukcje co do nowego wyjścia i powstania 85 lat od zejścia. Naszym takim wspólnym mianownikiem do spotkania ma być... Pan przerywa swoje instrukcje, które chowa do pojemnika, który przypomina gaśnicę. Dokładnie taki sam pojemnik, jaki kiedyś ja przewoziłem do Wilczego Szańca. To będzie czekało na ciebie, słyszę rozkaz w głowie. Jak przyjdzie odpowiedni moment, będziesz wiedział, co z tym zrobić. Wracam do kobiety, jest bezwolna. Zakładam jej pas i rozkazuję powrócić tam, skąd przyszła. W jej umyśle szaleją sprzeczne rozkazy, jednak moja wola i mój rozkaz są silniejsze. Wie, jak ma uruchomić windę. Odchodzi, z jej ust wydobywa się wycie. Pozwalam, aby była świadoma, jednak bezwolna. Jakie to wspaniałe uczucie być panem. Po niespełna kwadransie góry zaczynają sapać. Podziemne detonacje poruszają skałami. Ładunek był tak zaprogramowany, aby eksplodować w windzie dokładnie w połowie drogi. Panowie właśnie na taką ewentualność go zaprojektowali. Teraz ostatnie połączenie znane karłom zostało zniszczone. Moi SS-mani składają raporty. Mieszkamy na szczycie wzgórza o polskiej nazwie Waligóra, w opuszczonym schronisku. Mam idealny obraz całej okolicy, nikt tu się nie zapuszcza. Moi ludzie wymordowali osadników w okolicy. Mengele z jednej z osad umieścił trędowatych. Wieści o złocie opanowały umysły ludzi. Detonacje, jakie były pod ziemią, to dzieło szabrowników, którzy w poszukiwaniu złota wysadzają skały. Mój plan działa doskonale, jednak karły nie śpią, także mają tu swoich agentów. Co jakiś czas moi SS-mani wyłapują kolejnego. Ostatnio złożyli wizytę jednemu z nich w domu. Mieszka w byłym domu Mintery, Ruscy już u niego byli. Plisko skatował go prawie na śmierć, jednak pozostawił przy życiu. Ma ciężarną żonę. U niej coś jest, coś takiego jak u nosicielki. Może to następna nosicielka. Rozkazuje, aby ich nie zabijać, pilnować, ale nie zabijać. Nakazuje zrobić z niego przyjaciela miejscowych Niemców. Dalmus ma go osobiście odwiedzić, aby Niemcy nabrali do niego zaufania. Typowy szabrownik, jednak naznaczony przez karłów. Przyda mi się. Ciąg dalszy nastąpi.